Witam wszystkich, z tej strony trener Alex. Dziś pokażę Wam ćwiczenia na zapalenie stawów stóp. Stopa jest bardzo specyficzna. Składa się z 26 kości, 35 stawów i ponad 100 więzadeł. Zapalenie stawów to proces zapalny toczący się w stawach, w których występuje ból, zwłaszcza w górnej części stopy. Jest też przyczyną utraty jej ruchomości. Za pomocą naszych ćwiczeń postaramy się przywrócić ruchomość i wzmocnić stopę. Pierwsze ćwiczenie wymaga użycia piłki tenisowej lub piłki do lacrossa. Możemy też użyć butelki z wodą lub czegokolwiek, co jest podłużne, okrągłe lub twarde. Umieszczamy piłkę tenisową pod stopą i z tej pozycji wywieramy lekki nacisk na piłkę. Do 2 cm w miejscach, w których odczuwamy lekkie napięcie. Wykonujemy ruch tam i z powrotem. Nie będziemy wykonywać ćwiczeń w górę i w dół, gdyż nie jest to skuteczne. Wystarczy wałkowanie na 2 cm przez około 10-15 sekund w jednym miejscu. Później szukamy innej części stopy, która jest lekko napięta i robimy to samo. W kolejnym ćwiczeniu kładziemy wszystkie palce stóp na podłodze. Podnosimy duży palec u nogi, a pozostałe 4 palce pozostają na podłodze. Więc wygląda to następująco. Podnosimy go, przytrzymujemy przez 2-3 sekundy i cofamy. Podnosimy duży palec u nogi z podłogi i kładziemy go. Pracujemy tylko jedną nogą. Robimy 12 powtórzeń, potem zmieniamy nogę i robimy kolejne ćwiczenie. Dalej duży palec u nogi pozostaje na podłodze, a podnosimy pozostałe 4 palce i wracamy. W kolejnym ćwiczeniu wciskamy palce stóp w podłogę i pozostajemy w tej pozycji przez 2-3 sekundy. Raz, dwa, trzy, a następnie naciskamy w podłogę grzbietem palców. Oczywiście robimy to do granicy bólu. Na koniec wracamy do pozycji wyjściowej, cały czas wywierając napór palców na podłogę. Następne ćwiczenie dotyczy ruchomości stawu skokowego. Stajemy na kolanie jednej nogi i staramy się maksymalnie wypchnąć kolano poza linię palców stóp. Wywieramy nacisk na palce stóp, dodając dodatkowy opór dłońmi na kolano.
Staramy się utrzymać piętę na podłodze. Jeśli pięta nie może pozostać na podłodze, możemy ją delikatnie unieść, ale najbardziej liczy się przesunięcie palców stóp poza linię palców. Przytrzymujemy tę pozycję przez 2-3 sekundy, wracamy do pozycji wyjściowej, a następnie delikatnie napieramy na kolano w prawą stronę, cały czas bardzo mocno naciskając na podłogę. Wracamy i naciskamy w lewą stronę. Jeśli ta pozycja nie jest wygodna dla Twojego kolana, możesz wykonać to samo ćwiczenie stojąc, trzymając się krzesła lub ściany. Kolejne ćwiczenie polega na wzmocnieniu mięśni stóp. Rozkładamy nasz ręcznik pionowo na podłodze i stawiamy stopę na początku ręcznika. Delikatnie podkurczamy palce i staramy się przeciągnąć cały ręcznik w naszą stronę. Następne ćwiczenie jest bardzo podobne do pierwszego, ale trochę bardziej zaawansowane i trochę trudniejsze w wykonaniu. Stawiamy stopę na środku ręcznika. Mocno łapiemy ręcznik palcami stóp i delikatnie podnosimy go z podłogi. Kładziemy go z powrotem, puszczamy, łapiemy i ponownie podnosimy. Pokażemy teraz ćwiczenia wzmacniające mięśnie łydek i piszczela. Służą one do stabilizacji stawu skokowego, a także do stabilizacji stawu kolanowego. Dlatego są one tak niezwykle skuteczne. W pierwszym ćwiczeniu kładziemy rękę na ścianie. Stajemy na palcach najwyżej jak to możliwe. Wytrzymujemy 2-3 sekundy i opuszczamy pięty na podłogę. Stajemy, wytrzymujemy i opuszczamy do pozycji wyjściowej. Jeśli mamy w domu schodek lub podwyższenie, możemy również ćwiczyć na schodku, gdzie zakres ruchu będzie znacznie większy, a rozciąganie i napięcie mięśni będzie znacznie silniejsze. To było pierwsze ćwiczenie. W bardziej zaawansowanej odmianie tego ćwiczenia stajemy na palcach, mocno spinamy mięśnie piszczeli i powolutku idziemy do przodu. Zawsze możemy złapać się ściany, aby mieć większą stabilność. Stawiamy małe kroki do przodu i do tyłu. Następne ćwiczenie wykonujemy w celu wzmocnienia mięśni piszczelowych oraz czworogłowych uda. Opieramy się o ścianę plecami i stajemy w rozkroku na szerokość bioder. Odsuwamy się od ściany i unosimy palce stóp z podłogi, zachowując przy tym maksymalnie proste nogi. I znowu unosimy palce stóp z podłogi. Jeśli jest to zbyt łatwe, to pochylamy się bardziej do przodu. Im bardziej odsuwamy stopę od ściany, tym trudniej i ciężej. To wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.